So I wrote this next song back in two thousand three.
A więc kolejny utwór, który tutaj zagramy, napisałem w roku dwa tysiące trzecim.
It's about a man who couldn't sleep.
Jest ona o człowieku, e, mówiono o człowieku, który miał problem ze spaniem.
He was a powerful and accomplished man.
Był to taki mężczyzna, który miał władzę w swoim ręku i był bardzo kompletny, taki wykształcony.
He was a religious leader. He was respected, and he had a lot of money.
To był przy, jeden z przywódców religijnych. On miał, cieszył się wielkim zaufaniem, szacunkiem, miał też wielkie majątności.
To the world around him, it seemed like he had life all figured out.
Dla ludzi wokół niego był człowiekiem, który wszystko w swoim życiu miał poukładane.
This man realized that his life was exhausting and he had no peace.
Ale ten człowiek sam dla siebie rozumiał, że y, żył życiem takim wyczerpanym i nie miał w swoim życiu pokoju.
His name was Nicodemus.
A na imię miał Nikodem.
And Nicodemus couldn't shake the thought that there must be more to life.
I Nikodem nie mógł pozbyć się myśli w swoim życiu, że jest coś więcej, w tym życiu jest coś więcej.
So one night he finally got up the nerve to go and talk to Jesus.
I pewnego dnia zdobył się na odwagę, by pójść i porozmawiać z Jezusem.
And Jesus saw right through Nicodemus's religious exterior.
I Jezus przejrzał go na wylot. Od razu zobaczył jego religijną powłokę.
Jesus said, Nicodemus,
I Jezus powiedział do niego: Nikodem,
you will never see my kingdom if you are not reborn.
słuchaj, nigdy nie ujrzysz mego królestwa, jeśli nie narodzisz się na nowo.
You see, people look at the outside, but God looks at our hearts.
Słuchajcie, e, ludzie patrzą na to, co, na, co zewnętrzne, ale Bóg widzi to, co mamy w sercu.
And we can work really hard and make some pretty big changes in our lives.
A my możemy pracować bardzo mocno nad sobą i dokonać niesamowitych zmian w swoim życiu.
But the one thing we can't change on our own is our heart.
Ale jest jedna rzecz, której nie możemy zmienić za pomocą własnych sił. Jest to nasze własne serce.
Jesus actually said when we act all moral and religious without changing our hearts,
Jezus mówił o tym, że jeśli będziemy postępować moralnie, przyzwoicie, religijnie, ale bez, zmianego, bez dokonania zmiany w sercu,
it's just like painting a burial tomb.
To jest, on porównał to do malowania, pobielania grobów.
It may be pretty on the outside, but inside it's full of death and decay.
Mogą one być po pobieleniu, mogą być piękne na zewnątrz, ale wewnątrz są pełne śmierci i rozkładu.
I feel like someone here tonight needs to hear this.
Mam takie poczucie, że jest tu ktoś, może być ktoś, kto potrzebowałby to usłyszeć.
Maybe you've been trying to paint the outside of the tomb for your whole life.
Być może przez całe swoje życie próbujesz zamalowywać pomnik swego grobu.
Deep inside, you've also realized that there must be something more to life.
Ale wewnątrz wiesz, masz to poczucie sam dla siebie, sama dla siebie, że jest coś więcej w życiu.
So you paint your tomb, more money, a better job,
Więc malujemy te swoje groby, zewnętrzne powłoki, większą ilością pieniędzy, lepszą pracą,
another degree, drugs, alcohol, binge eating,
kolejnymi y, tytułami naukowymi, na, y, narkotykami, uzależnieniami.
one relationship after another, a nicer car, a bigger house.
Kolejna relacje, jedna za drugą, większy dom, fajniejszy samochód.
And you think to yourself, surely this will fix it.
I mamy tą taką myśl, już to na pewno załatwi sprawę.
Aren't you tired?
Czy nie jesteś tym zmęczony?
Jesus said you can come to him when you are exhausted and burdened.
I, a Jezus mówi, że możemy do Niego przyjść, gdy jesteśmy, jesteśmy zmęczeni, zmęczeni i e, czujemy się e, upokorzeni.
Friends, the hope that you've always longed for is here.
A nadzieja, e, której zawsze szukaliśmy, jest tutaj.
You can turn to Jesus. Nicodemus did.
I możesz zwrócić się do Jezusa, który prawdziwie może uczynić e, zmianę w sercu.
So the next song we'll play for you is an original song called Nicodemus.
I e, kolejny utwór, którego teraz wysłuchamy, e, jest zatytułowany Nikodem.